Proszę Państwa, wszyscy na pewno doskonale znacie ten utwór. No zrobimy troszeczkę głośniej, tak troszeczkę. Proszę bardzo, mam nadzieję, że razem zaśpiewamy. Hmm? Hmm? No, no, co, co, co to jest?
Dzisiaj inaugurujemy otwarcie Galerii Sztuki Implant. Jesteśmy w miejscu, które zrodziło pomysł promowania talentu jeszcze niedocenionego i nieobecnego w obiegu dzieł sztuki. Jesteśmy w miejscu, gdzie będziemy uczestniczyć w wydarzeniach i przeszczepiać pewne konwencje.
Utwór jaki.
Ja ten wieczór wspólnie z Łukaszem nazwaliśmy Moje Sztetle. Sztetle tłumaczymy jako żydowską wspólnotę lokalną o specyficznym układzie społecznym i obyczajowości.
Co mi przyjdzie z tej piosenki, żal nieduży, mały gniew. Co się zaczęło, przeszło, minęło, pozostał tylko uparty śpiew.
Sztetl posiadał własne kultury elitarne, pełniące rolę lokalnych autorytetów. Dawało to poczucie bezpieczeństwa. Marzy nam się, aby swego rodzaju kulturalny sztetl powstał w Głogowie. Marzy nam się, abyście Państwo byli jego fundamentem.
U progu nocy refrenik gra, tu bałałajka, to bałałajka, u progu nocy refrenik gra. Nie odpędzisz tej piosenki, trąca struny, dzwoni w krąg, zagląda w oczy, kołem się toczy, jak złoty cekin z cyganki rąk. Zagląda w oczy, kołem się toczy, jak złoty cekin z cyganki rąk. Tumbała, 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 łajka, tumbała, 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 ła. Tumbała, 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 łajka, tumbała, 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 ła. Tumbała, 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 łajka, tumbała, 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 ła. Tumbała, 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 łajka, tumbała, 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 ła.